Witajcie, z tej strony Kuba1qba. Dzisiaj na warsztat wezmę coś bardzo nietypowego, ponieważ jest to łapka na muchy. Jest to elektroniczna packa, którą kupiłem w Rossmannie za około 15 zł. I nie będziemy sprawdzać, czy zabija muchy, jednak zrobimy coś o wiele lepszego, ponieważ zrobimy sobie z niej mini paralizator. Zaczynamy od rozkręcenia dwóch śrubek na krańcach obudowy. Tak to się prezentuje. Teraz rozkręcamy tę niebieską część. Nasze druciki tutaj są połączone równolegle, dlatego teraz włączę tym przyciskiem, przytrzymam go i zmierzę napięcie, jakie jest na naszej łapce na muchy. Napięcie to ponad 1300 V. Odcinamy druty wychodzące z przetwornicy. I likwidujemy całą siatkę. Teraz musimy zrobić jeszcze końcówki do naszego paralizatora. Mogą być takie normalne z wtyczki do gniazdka. Niestety nasza końcówka jest trochę za duża i nie mieści się tutaj, ale to na szczęście nie jest problem. W tej chwili wszystko już wchodzi i trzyma się bardzo dobrze. Teraz musimy to przylutować, po czym zakleić klejem na gorąco. Wszystko już zlutowane, można montować. W tej chwili przylutowaną końcówkę zalewamy warstwą kleju na gorąco. Po wyschnięciu kleju na gorąco wsadzamy baterię, a całość skręcamy do kupy. Na koniec całość zalewamy od góry klejem na gorąco.
Cóż, nasz mini paralizator jest już gotowy. Oczywiście po włączeniu dotknięcie do jednego nic nie zrobi, do drugiego też. Trzeba dotknąć do obydwu, żeby poczuć. W tym odcinku to by było na tyle. Będę się z wami żegnał. Zachęcam także do obejrzenia reszty moich filmów oraz zasubskrybowania kanału. Narka!